Las Białowieski nocą nie przypominał niczego, co Michał znał z dzieciństwa. Kiedy był mały, ojciec opowiadał mu o duchach, które śmigają między drzewami, o ciemnościach, które nie są jedynie brakiem światła, ale czymś znacznie starszym i bardziej pierwotnym. Wtedy się śmiał, nie dowierzając, że natura może mieć twarz potwora. Teraz, krocząc samotnie przez leśny dukt z latarką, która zaczęła migać coraz słabiej, przypomniał sobie każdą z tych historii z dzieciństwa, każdą opowieść, która teraz zdawała się brzmieć zupełnie inaczej. Była połowa listopada. Mgła wciskała się między drzewa jak dym z ogniska pozostawionego w zapomnieniu. Wszystko wokół było wilgotne, śliskie od rosy i martwe w swojej ciszy. Michał czuł, że las oddycha inaczej niż zwykle. Oddycha wolniej. Głębiej. Jakby drzemali w nim starzy bogowie, którzy tylko czekają na odpowiedni moment, by się przebudzić. Zgubił drogę jakieś dwie godziny temu, a czas w gęstniejącej ciemności nie miał już znaczenia. Telefon rozładował się wcześniej, w momencie gdy zasięg zniknął zupełnie. Jedyne, co miał przy sobie, to mapa sprzed lat, wyblakła i nieaktualna, oraz latarka, której światło zamieniało się powoli w nikły, żółty puls. W miarę jak zapuszczał się dalej w ciemność, uczucie bycia obserwowanym narastało. To nie był strach przed zwierzętami czy ludźmi. To było uczucie, że sam las ma oczy. Że patrzy oraz oddycha. Zatrzymał się na moment i nasłuchiwał. Cisza, ale nie ta zwyczajna, leśna, to była cisza duszna, głucha, a zarazem tępa, jakby wszystkie dźwięki zostały pochłonięte przez coś, co istniało przed pojęciem czasu. Las wstrzymał oddech i nagle coś trzasnęło. Drobna gałązka, ale w tej ciszy zabrzmiała jak wystrzał. Michał odwrócił się gwałtownie. Nic. Tylko konary i mgła, wirująca powoli jak gęsty dym. Wziął głęboki wdech i ruszył dalej, krok za krokiem, w stronę, którą uznał za północ. Ale z każdym metrem miał wrażenie, że cofa się, że drzewa go oszukują. Wszystko wyglądało znajomo, zbyt znajomo. Po dwudziestu minutach błądzenia natknął się na porzuconą chatę, wciśniętą gęsto między drzewa, zupełnie niewidoczną z drogi. Wyglądała jak relikt innej epoki, jak wyrzut sumienia lasu. Drewniane ściany były spróchniałe i pokryte pleśnią, okna wybite, a drzwi uchylone, jakby ktoś dopiero co wszedł. Coś jednak przyciągało Michała. Może cień bezpieczeństwa, może naiwna nadzieja, że znajdzie w środku mapę, znak lub cokolwiek racjonalnego. Przekroczył próg.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Zapach wilgoci, starego drewna i czegoś trudnego wręcz do opisania uderzył go natychmiast na wejściu. To nie był zwykły zapach staroci. Był w tym zapach krwi, metalu i mokrej ziemi. Na ścianach wisiały zardzewiałe narzędzia, nadpalony obraz Matki Boskiej z przetartymi oczami, a na podłodze zalegał gruby kurz, który nie drgnął nawet pod jego butami. Kiedy zamknął drzwi, usłyszał znowu ten dźwięk, jakby szept. Michał, odezwał się gdzieś zza ściany. Głos był cienki, skrzypiący jak stary gwóźdź w drewnie. Michał zamarł, jego latarka nagle zgasła. Ciemność nadeszła nagle, jak swoista zasłona. I wtedy znowu to usłyszał, ten sam szept. Tym razem z drugiej strony. Michał, wróć. Oczy zaczęły mu się przyzwyczajać do ciemności. Coś poruszyło się w rogu pomieszczenia. Ciemniejszy cień, z pewnością nieludzki. Kłębek nocy o kształcie zbyt złamanym. Zrobił krok w tył, ale trafił na zimno. Za nim była ściana, ale czuł chłód, jakby ktoś stał tuż za nim i oddychał mu na kark. Szept był teraz wszędzie, jednakże nie były to już słowa. Słowa się skończyły, teraz było tylko szuranie, drapanie oraz skowyt z innego wymiaru. Michał zacisnął powieki i modlił się, aby to zniknęło. Ale gdy otworzył oczy, był już gdzie indziej. Las zniknął, a chatka rozpadła się w pył. Stał pośród ciemności, bez dźwięku, bez czasu. I tylko ten jeden szept bez końca nie dawał mu spokoju. Witaj w domu, Michał.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!